Nie?
Siemano, mówi cesarz.
Ostro biała, dzięki za rozjebanie mi Mercedesa, dzięki.
Awe! Słuchajcie, co cesarz chce wam powiedzieć. Jedziemy!
Jedziemy! Ciekawe, czy on zrobi z mordy dupę? Nie wiem, ale czy się zesra, też nie wiem. Ciekawe, właśnie musimy zobaczyć.
Życie nie czarne, nie białe. Wie to tylko ten, kto już dostał na banie. Od niby przyjaciół, niby pomocników. Gdy nie dostałeś kopa, nie zrozumiesz śmiertelników. Dlatego radzę ci, wsłuchaj się w te słowa.
Wow.
Na błędach lepiej cudzych, niż swoich się forsować. Warto pamiętać, ludzie to wilki. Często oszukają, głęboko wbiją szpilki. Ile już razy zaufałeś bliźniemu?
Ja pierdolę, jaki rel, nie? Co on nawija, stary? To jest mocne, nie?
Potem wysterował cię. <laughs> Wiesz czemu? Gdy kobietę chcesz obdarzyć zaufaniem, niech to będzie matka, co zawsze zostanie. Wiele kolorów ma to, co było, wiele kolorów ma to, co jest. Bój się Boga, nie bój się wroga, śpiewaj ze mną, bo jest jak jest.
Na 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 na
Może nie zawsze wygrywam, ale po kolei
Może nie zawsze wygrywam, nie zawsze. Nie zawsze wygrywam?
Chwasty wyrywam. Ludzie, którzy próbowali mnie wysterować.
Nie, on coś ostatnio coś wygrał chyba, nie? Z Olejnikiem chyba, z tego co słyszałem. Szacunek.
Skończyli, nie ma co ich żałować. Jeden ma styl, drugi ma klasę, trzeci ma długi, a czwarty ma kasę.
Z Olejnikiem wygrał tylko pierwsza wygrana od 4 lat. Kurwa, szacunek, nie?
024. Cesarz mówi prawdę, nie żadne bajery. A gdy uda mi się starość, wspomnę kobiety, zwycięstwa i radość. Wiele kolorów ma to, co było, wiele kolorów ma to, co jest.
Ale Co za kurwa tune.
Bój się Boga, nie bój się wroga, śpiewaj ze mną, bo jest jak jest.
Na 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 na
Do spodu z nimi!
Jazda z kurwami!
Nie ma wymiękania! Wszyscy razem! Wszyscy razem! Wszyscy razem! Wszyscy razem! Pamiętajcie, nie ma miękkiej gry!
Młody, nie patrz się, bujaj, bujaj!
Bujam się, bujam!
O to chodzi!
Ale banger, nie? Ten basista, co mu to robił, podobno jakiś pojebanie dobry jest, to ten na końcu, że on to jest jakiś kurwa mocny basista ogólnie? Nie znam. Właśnie nie znam, ale... Nice! Ale kurwa banger! Ej, szczerze? Stary, myślę, że na przykład dla takich boomerów i tak dalej, myślę, że to jest banger w chuj, nie? Jak to dla mnie nawet jest spoko. Tak szczerze. <laughs> To jest takie kurwa, wiesz. Myślę, że to jest dobre. Myślę, że to jest kurwa dobre, nie? Mocny taki vibe, <laughs> taki vibe CTSG napisał tak, mocny taki vibe ułomnego dziecka Kazika Staszewskiego i Franka Kimono. No i to jest zajebiste porównanie. To jest zajebiste porównanie.